Ten rok trochę specyficzny dla, dla akurat dla tej dwójki, gdyż musieliśmy przygotować dwa szczyty formy. Pierwszy ten, mi się wydaje, najważniejszy w maju. Pozytywnie to wypadło, chłopaki awansowali. A musieliśmy troszeczkę pomyśleć i przeanalizować to wszystko, żeby przygotować się na ten drugi szczyt. Wydaje mi się, że w tej chwili no, są o, oczko wyżej, jak można to w ten sposób powiedzieć, niż było to w maju. A co z tego wyjdzie, zobaczymy. Mamy bardzo mocne e, zawodniczki, e, Kanadyjkarze. No chłopacy, to jest dla nich debiut. E, no, dla nas jest takim głównym celem, żeby chłopaki zrobili dobre trzy wyścigi, a na co to wystarczy, to zobaczymy w finalnym, finalnym momencie. Chłopaki e, osiągnęli ten cel w maju i są bardzo zmotywowani i w tej chwili nie widać po nich, po, po tym, co my, jak się zachowują, jak przyjechaliśmy tutaj. Są bojowo nastawieni i także ten, tego stresu nie ma. Mi się wydaje właśnie to na tej zasadzie debiut i nic do stracenia, wszystko do zyskania. Są młodzi ludzie, bo jeden jest młodzieżowcem, drugi młodym seniorem, także na pewno, na pewno dadzą wszystko z siebie, ale są nie najgorzej przygotowani. Dla mnie to nie jest debiut, bo są, są to siódme Igrzyska Olimpijskie i z tego doświadczenia wstecz, że potrafią właśnie ta, ta atmosfera na, na wiosce olimpijskiej potrafi wpłynąć wielokrotnie negatywnie. Tu nie, tak jak pan to powiedział, to są, są luźno podchodzący do, do dnia codziennego, tak jak na Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Europy, bo powiedzmy, no nie, nie, nie widać, tu nie czuć tego, tego, tej atmosfery igrzysk. Jedziemy na, na tor, trening, wracamy, mają dobre warunki w pokoju, odpoczywają, przygotowują się i, i, i fizycznie, i psychicznie do, do następnego dnia, a jutro ten, ten dzień nastąpi, także zobaczymy, co z tego wydoli.